Spójrz na otaczający nas świat. Bardzo różni się od tego, jak wyglądał jeszcze kilkanaście lat temu. To, co do niedawna było marzeniem, dziś staje się rzeczywistością. Nowe technologie zmieniają naszą codzienność. Pomagają nam lepiej dbać o zdrowie, wygodniej podróżować i skuteczniej chronić środowisko naturalne. Innowacyjne rozwiązania pozwalają dbać o nasze bezpieczeństwo nawet w tych obszarach, w których nie zdajemy sobie z tego sprawy. Dzisiejszy świat to przełomowe pomysły, które otwierają drogę do przyszłości i nowatorskich rozwiązań. Pozyskiwanie izotopu helu, system pozwalający na małoinwazyjne niszczenie zmian nowotworowych, technologia autonomicznego ładowania autobusów elektrycznych, system wykrywania i neutralizacji dronów to wybrany z tysięcy dofinansowanych projektów. Każdy projekt to kolejny krok naprzód i szansa na poprawę jakości życia nas wszystkich.
W nauce, tak jak i w gospodarce, tak naprawdę chodzi o człowieka. Inwestycja w naukę to jest inwestycja w przyszłość polskich rodzin.
Ty także możesz zrealizować swój pomysł, spełnić marzenia i zmienić nasz świat. Skorzystaj ze wsparcia, które oferuje Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Wejdź na www.ncbr.gov.pl i sfinansuj swój projekt.